Tak, czas na moją szesnastkę. Jesteście gotowi? White belt rapu samuraj. Okej, jedziemy. Ah! Czas na moją hot szesnastkę i nie chodzi o jagodę. Córeczka ma 2 lata, kocham ją jak tylko mogę. Hot 16 Challenge, czyli dla lekarzy kasa, a ty klikając przelew pamiętaj, że dobro wraca. I nie będzie tutaj kurwa żaden ostry cień mgły, bo jestem wkurwiony, bo jestem bardzo zły i jakiś rudy chuj. Zabronił trenowania i tym samym sobie strzelił swoje oba kolana, maseczka na ryj. Raczej nie ma mowy, on nie musi nosić, bo jest bezobjawowy, chyba bezpłciowy, kurwa zwykły rudy pedał. Za kilka milionów kraj swój własny sprzedał, ale już powoli otwieracie stadiony. Gdzie tu kurwa jest logika, ja się pytam was matoły. Cały czas higiena, żel do lewej, prawej ręki, a na sali treningowej zamknięte łazienki, mi nie mieści się to w głowie, pewnie znów będzie afera, a więc kończę o tym gadać, idę napić się Monstera.